Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj w wyjątkowo bajecznym miejscu i nie jest to kraina Świętego Mikołaja, jak mogłoby się wydawać, a dom Klaudii, Oskara i Nel. Witam Cię bardzo serdecznie, Klaudia.
Cześć, mam nadzieję, że jednak jest to kraina Świętego Mikołaja, przynajmniej tak mówimy naszym dziewczynkom. Przed wejściem jest skrzynka na listy, tam trafiają po prostu pomysły na prezenty dla dzieciaczków i się śmieję, że oświetliliśmy dom z myślą o tym, że mówimy Nelci, Hani, zobacz, Święty Mikołaj będzie wszystko widział, <laughs> więc na pewno dotrze. Więc tak, wiesz, ciszej z tą myślą.
No dobrze, dobrze. Na szczęście Nel jest teraz w przedszkolu. Mam nadzieję, że kiedyś obejrzy ten wywiad i zobaczy, jak tu jest wspaniale, ale żeby tak było, no to musieliście chyba włożyć w to wiele pracy. Kto w ogóle wpadł na pomysł, aby to wszystko tak wyglądało?